T V Podkarpacie kropka P L.
Polska Razem zarzuca miastu złe zarządzanie transportem publicznym i twierdzi, że ostatnie zniesienie stref komunikacyjnych, które mają zacząć obowiązywać od marca, doprowadzi do konfliktu między M P K a M K S-em.
W związku z tym, czy wtedy wprowadzenie było błędem, czy za chwilę okaże się, że likwidacja jest błędem, ponieważ ta ten, d, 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 strata bilansowa będzie się powiększała. Zamiast się dogadywać i próbować rozwiązywać problem wspólnie, no idziemy na walkę.
Przedstawiciele Polski Razem zachęcają do dialogu w tej sprawie.
No, nie, nie za bardzo rozumiem, z kim taki dialog moglibyśmy przeprowadzać, bo z tego co wiem, to tam chyba nie są specjaliści od transportu, w przeciwieństwie do nas, gdzie tutaj zatrudnionych jest parę firm, którzy rzeczywiście mają o tym dosyć duże pojęcie, więc, yy, więc chyba tutaj nie ma, nie ma o czym mówić.
Jest już nawet gotowe rozwiązanie, prosto z Francji.
Tam powstał związek komunalny, który zajmuje się, zajmuje się transportem, tym właśnie transportem w ramach aglomeracji. I jakoś mogły, mogły się dogadać kilka, kilkanaście gmin okolicznych, łącznie z miastem Limoges.
Miasto ma już jednak swój plan i chce się go mocno trzymać.
Program transportowy myśmy rozpoczęli bodajże dwa lata temu, właśnie dlatego, żeby, żeby transport publiczny w Rzeszowie unowocześnić. Chodzi nam o to docelowo, aby mieszkańcy, mówiąc najkrócej, zrezygnowali z jazdy samochodem, a, a, a przesiedli się na, właśnie na transport publiczny. Transport publiczny będzie szybszy, bo wszystkie remonty tych ulic, które żeśmy do tej pory zrobili, czyli powiem, że to była Podkarpacka, Lubelska, w tej chwili Aleja Wyzwolenia i Warszawska jest realizowana, yy, i inne mniejsze, więc to wszystko ma spowodować budowa zresztą buspasów, które, które, które znacząco wpłyną na, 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 na szybkość poruszania się autobusami, zresztą przebudowa skrzyżowań, inteligentny system, powiedzmy to, sterowania ruchem, który będzie priorytetował nie tylko uprzywilejowane samochody, ale również autobusy. Kosztem innych uczestników ruchu autobusy będą się poruszać sprawniej, szybciej. Przez to podróż przez miasto powinna być szybsza zdecydowanie.
I, i właśnie tak docelowo chcemy to zrobić, aby, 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 aby właśnie ta, ta podróż się odbywała. No oczywiście wspomnę tutaj też o zakupie osiemdziesięciu nowych autobusów.
A o wojnie między M K S-em a M P K nie ma mowy. Pasażerowie sami mają dokonać wyboru, czyim środkiem transportu chcą podróżować.
Zadaniem gminy jest zapewnienie transportu publicznego. I tutaj nikt nikomu łaski nie robi, po prostu my to musimy zrobić. <clears throat> Ale są też inne firmy, które też chcą taki transport prowadzić. Więc przecież mamy wolny rynek.
Przypomnijmy, że od marca osoby mieszkające w strefie komunikacyjnej B będą płacić mniej za bilety komunikacji miejskiej. Ceny biletów jednorazowych będą kosztować teraz o osiemdziesiąt groszy mniej, a za bilet miesięczny zapłacimy nie sto trzydzieści złotych tak jak do tej pory, a dziewięćdziesiąt osiem.
T V Podkarpacie kropka P L.